Siemaneczko widzowie, ja mam dzisiaj dla Was aż 10 zdrapek świąteczne odliczanie. Co prawda jest już ponad miesiąc po świętach, ale nie padła jeszcze główna nagroda, więc mamy szansę. Jedna zdrapka kosztuje 25 zł, czyli za 10 zdrapek daliśmy 250. Także no tutaj mam ich naprawdę pełno, będzie dzisiaj bardzo dużo do zdrapywania. I już Wam czytam kolejny raz na tym kanale, o co w nich chodzi. Zdrap pola gry z liczbami od 1 do 24, znajdź prezent i wygraj przypisaną do niego kwotę. Także bierzemy się do zdrapywania i zdrapujemy po kolei, bo jest to jakby taki kalendarz adwentowy, jak możecie zauważyć. No i tutaj mamy renifera. Przechodzimy do dwójki. Mamy kartkę świąteczną. W trójce mamy ciukcie. W czwórce mamy choinkę. Teraz czas na piątkę. No tutaj mamy szyszki, także przechodzimy do drugiego rzędu i zdrapujemy szóstkę. No i mamy gwiazdę. A szukamy prezentu, więc na razie nic nie mamy. Siódemka. Tutaj mamy kulę. Ósemka. Mamy anioła. Dziewiątka. Mamy stroik. Dziesiątka. Sanie. Także przechodzimy do kolejnego rzędu i zdrapujemy teraz jedenastkę. Mamy łyżwę. Dwunastka, już połowa za nami. Sople. Trzynastka. Świeca. Czternastka. Lizak. I piętnastka. Trąbka. Także przechodzimy do kolejnego rzędu i zdrapujemy szesnastkę. Mamy rękawicę. Siedemnastka. Mamy piernik. Osiemnastka, już coraz bliżej święta. Tutaj mamy kożuch. Dziewiętnastka. Czapka. Dwudziestka. Mamy bałwanek, bałwanka. 21. Mamy kominek. 22. Skrzat. 23. Mamy dzwon i uwaga, 24. No ale niestety jest to skarpetka. Także pierwsza zdrapka jest przegrana i bierzemy się za drugą. Jeszcze 9 przed nami. Także zdrapujemy pierwszą. Pierwsze pole. Mamy kożuch. W drugim mamy skarpetę znowu. W trójce mamy trąbkę.
Czwórka i mamy tutaj bałwanka. W piątce mamy aniołka. No i szósteczka. Przychodzi wtedy Mikołaj, więc może się coś trafi. Ale no niestety jest łyżwa. Także teraz siódemka. Mamy kominek, ósemka, renifer, dziewiątka, kula, dziesiątka, piernik. Także my przechodzimy już aż do trzeciego rzędu. Jedenastka. Tu mamy gwiazdę. W dwunastce mamy szyszki. Trzynastka. Mamy skrzata. Czternastka. Mamy ciuchcie i piętnastka. Kartkę świąteczną, także kolejny rząd. I przechodzimy do szesnastki. Mamy lizaka, świecę, dzwonek, rękawice i sople lodu. No i ostatni rząd przed nami, także zdrapujemy. Może czegoś się w końcu dodrapiemy. Mamy choinkę, mamy stroik, sanie i ostatnie 24. I uwaga, no ale niestety jest tu czapka. Także druga zdrapka przegrana. Jak na razie te dwie zdrapki to 50 zł i nic nie ma. Przechodzimy do trzeciej zdrapki. No i zdrapujemy jedynkę. Mamy łyżwę, mamy rękawicę, mamy skrzata, trąbkę, aniołka. Przechodzimy do szóstki. Mamy sople lodu, kożuch, szyszki, bałwanka i choinkę. Przechodzimy do następnego rzędu. Mamy renifera, mamy kulę, gwiazdę i ciuchcie. W piętnastce mamy stroik, także ten rząd już za nami. Przechodzimy do kolejnego. Mamy świecę, Mamy czapkę tutaj. 18 to skarpeta. Sanie. 20 to kartka świąteczna. No i ostatni rząd, coraz bliżej świąt. Tutaj mamy piernika. Mamy dzwonek. 23 i to jest kominek. I znowu to 24 i no niestety, ale mamy lizaka. Także no trzecia zdrapka już przegrana, jest to 75 zł. I na razie nic nie ma, także przechodzimy już do czwartej zdrapki i zdrapujemy jedynkę. No i mamy tutaj lizaka, kulę, sanie, kartkę świąteczną, kartkę, szyszki. No i przechodzimy do szóstki. No ale niestety już widzę, że tutaj mamy kożuch, siódemka. Mamy dzwonek. Tutaj mamy skrzata, rękawiczkę i renifera. Przechodzimy do następnego rzędu, już 11. Kominek. No i teraz już mamy połowę zdrapaną, ale niestety jest tu czapka. No to przechodzimy do trzynastki. No i mamy tutaj łyżwę. 14 i mamy trąbkę. 15 jest to bałwanek. Ogólnie to mamy tutaj cały pakiet kupiony tych zdrapek. No i naprawdę dużo to wyszło, więc no raczej powinno się coś trafić, ale zobaczymy dalej. Mamy aniołka, gwiazdę, świecę, skarpetkę, piernik. No i ostatni rząd znowu przed nami. Mamy stroik, sople lodu, choinkę, no i 24. I uwaga, uwaga. No ale niestety jest to ciuchcia, już czwarta zdrapka jest przegrana. No i zostało nam jeszcze 6 zdrapek, także zdrapujemy dalej. Mamy piernik, dzwonek, łyżwę, kartkę świąteczną, świecę, Sople lodu. W siódemce mamy aniołka. Tutaj mamy lizaka. Przechodzimy do dziewiątki i mamy kożuch. Do dziesiątki ciuchcia. No jak na razie no, na wygraną nam się nie zapowiada, ale zobaczymy dalej, bo jeszcze jednak 6 zdrapek przed nami, więc no jeszcze jest duża szansa. Jedenastka, tu mamy skrzata. Mamy bałwanka. A tutaj mamy kominek. Czternastka i jest to stroik. Piętnastka, trąbka. Przechodzimy do następnego rzędu. Szesnastka. Mamy choinkę. Mamy gwiazdę. Mamy sanie. Skarpetę. I czapkę. No i znowu ten ostatni rząd przed nami. Zdrapujemy 21. No i mamy tu kulę. 22 i są to szyszki. 23. Mamy rękawiczkę. No i 24. No i jest to renifer niestety. Także piąta zdrapka już przegrana. Połowa za nami i połowa zdrapek jest przegrana. No i bierzemy się za drugą połowę. Mamy szyszki. No i super, mamy wygraną w końcu. 25 zł. Tutaj w dwójce jest prezent. No i jedna zdrapka jest chociaż zwrócona. No i zdrapujemy dalej, może będzie więcej tych wygranych. Mamy lizaka, kula i piernika. No i przechodzimy do następnego rzędu. No i mamy tutaj skrzata. Tutaj mamy dzwoneczek. Mamy stroik. Mamy gwiazdę. No i mamy kożuch. Przechodzimy do następnego rzędu. Mamy bałwanka, łyżwę, aniołka. No i super, jest kolejna wygrana, znowu 25 zł. Czyli w jednej zdrapce zwróciły się dwie zdrapki. W tej zdrapce mamy już 50 zł, także super jest. Tutaj mamy sople lodu. Mamy renifera. Mamy rękawice. Ciuchcie. No i kolejny prezent. Jest już 75 zł.
Mamy skarpetę, kartkę świąteczną, trąbkę, kolejne 25 zł i 100 zł. No słuchajcie, jest super. I teraz muszę poprosić mojego operatora o kalkulator, bo zapomniałam sobie wcześniej przygotować. Także operatorze, daj mi tutaj ten kalkulator. No i sobie będziemy liczyć te wszystkie wygrane, żeby się tutaj nie pogubić. Tu już mi ten operator przygotował. No i w tej zdrapce mamy dużą wygraną. Także przechodzimy do następnej zdrapki. Mamy dzwoneczek, czapkę, kartkę świąteczną, sanie, skarpetę. Mamy tutaj szyszki, choinka, gwiazda, renifer i kominek. Przechodzimy do następnego rzędu. Rękawica, anioł, ciuchcia, stroik i piernik. Mamy świecę, bałwanka, kożuch, skrzata mamy, kula, lizak, łyżwa, trąbka i uwaga, ostatnie, ale są tu sople lodu, także zdrapka przegrana. Przechodzimy do następnej. Zostały nam już tylko 3 zdrapki. No i zabieramy się do zdrapywania. Mamy łyżwę. Dobra, jest 25 zł. Tutaj sobie mój operator naliczy to wszystko. Przechodzimy do trójeczki. Mamy renifera. Mamy kulę. No, cieszę już się, że ta zdrapka jest na pewno wygrana. Mamy trąbkę, lizaka, szyszki, piernik, czapka i choinka. Już przechodzimy do trzeciego rzędu.
Mamy kartkę świąteczną, skrzata, już tu widzę świecę, skarpetę i kominek. Także przechodzimy do przedostatniego rzędu i zdrapujemy dalej. Mamy ciuchcie, anioła, rękawiczkę, dzwonek i gwiazdę. Przechodzimy już do ostatniego rzędu. Mamy bałwanka, sanie, kożuch i stroik. Także w tej zdrapce mamy 25 zł. I zostały nam ostatnie dwie zdrapki i zdrapujemy teraz przedostatnią. <clears throat> Mamy tutaj kartkę świąteczną, sople lodu, lizak, gwiazda, dzwoneczek, stroik, skrzat, kominek, choinka i renifera. Przechodzimy do trzeciego rzędu. Mamy rękawiczkę, anioła, bałwanka, świecę i ciuchcie. Szesnastka mamy piernik, siedemnastka trąbka. Tutaj mamy skarpetkę, dziewiętnastka i to są sanie. I w dwudziestce mamy szyszki. No i ostatni rząd przed nami. Bierzemy się za niego. Mamy kulę, kożuch, czapkę i 24. No i niestety jest to łyżwa. Także ta zdrapka jest przegrana. No i została nam ostatnia zdrapka. Także szybko zdrapujemy i szukamy prezentu. Mamy anioła, kominek, sople lodu, kulę, kożuch, sanie, kartkę świąteczną, łyżwę, gwiazdę. No i jest kolejne 25 zł. Także wygrana jest super. Jedenastka. Mamy piernik, dzwonek, trąbkę, ciuchcie i renifera. Jeszcze tylko dwa rzędy przed nami. Mamy lizaka, Czapkę, skrzata, rękawice i stroik. No i ostatni rząd. Mamy świecę, bałwanka, skarpetę i święta, uwaga. No niestety choinka, ale i tak jest tutaj 25 zł. Także wygranych padło dużo. No i powiem Wam, że z wszystkich 10 zdrapek, za które zapłaciliśmy 250 zł, zwróciło się 250 zł, także wszystkie zdrapki są zwrócone. Tutaj mamy 25, tutaj też mamy stówkę, tu mamy kolejne 25, tam gdzieś też było 25, tutaj, tutaj. Także jest naprawdę super i widzimy się w następnym odcinku.